No, tutaj chłopaki wożą. Nie wiem, czy jestem w stanie w ogóle wam nagrać coś z wożenia, bo naprawdę jest pracy pełno. Tutaj nie dość, że to muszę skończyć, to jeszcze jechać prasować siano. I prawdopodobnie jak skończę prasować siano, to już nie zdążę po prostu, żeby oni coś wozili, nie? Także no możliwe, że, że nie będzie vloga z wożenia. Jak możecie zobaczyć, w żniwa, no John Deere chodzi przy... W czasie, no jak są s... yy, słomy, no to chodzi u nas przy turze. I tylko wtedy chodzi przy turze, praktycznie ładowarka rozładowuje na chacie. A zestawy do wożenia mamy trzy, także tutaj mały Zetor z czterdzieści trzy dwadzieścia z, z taką lawetą od samozbierającej przyczepy, z przyczepą trzy, tutaj jest chyba trzytonowa albo czterotonowa. To jest najmniejszy nasz zestaw. Później Zetor Fortera mojego wuja, po prostu pożyczamy sobie nawzajem, chodzi przy, przy naszych dwóch takich lawetach równych. W ten sposób. No i nasza Fortera chodzi przy, przy pronarce, przy tej przyczepie naszej lawecie, tej długiej. Możecie sobie zobaczyć, jak Zetor idzie. Od nowości nie był robiony nigdy remont silnika. dziewięć tysięcy ponad godzin, czy dziesięć tysięcy. Na wąskich oponach, no bo od odpryskiwacza. No. Iskrownik założony, bo te bez turbo to mogą czasami iskrę puścić. Także tak to wygląda. Wyprasowane wyszło pięćset pięćdziesiąt rolek z razem dwudziestu hektarów. Także fajnie. Tych rolek wyszło. Elegancko. Są tu duże rolki ciężkie, więc, więc też ilościowo się inaczej tam liczy niż te małe sto dwadzieścia.
Jeszcze zobaczcie, jak Jacek tutaj... Co? Chyba trochę zwieziecie. To całe, nie? Tam czterdzieści jest to na raz praktycznie. Zaraz pojedzie Robert. To nagram jak wjeżdża i z tobą chwilę posiedzę sobie, poładujesz. To ci nagram. I dopiero będę jechał dalej, bo Jacek to John Deere'em wywija jak nie wiem. Jakby się w nim urodził normalnie. <laughs> Trochę czasu i się człowiek przyzwyczai. O, zobaczcie, jak wyglądają te rolki ładnie. O, żadnego nie mamy specjalnego wideł do... Tylko krokodylem, nie? O. Na John Deere się idealnie prezentuje. O, jedzie Robert z lawetą, naszym John Deere, naszym Zetorem. No tą przyczepą się bardzo dobrze wozi, no nie ma co mówić, ale to jest klasa. Się jedzie. Rzadko mam kiedy czas właśnie nagrać tak z dworu, to fajnie. Fajna perspektywa, nie? Gdy się przywitam z Robertem, jeszcze się z nim nie witałem, bo dopiero co przyjechałem. Dobrze się John Deere'em jeździ, nie?
Tak, tak,
No. O, jedzie z case'em.
Co? A, to pewnie jest wymucone, to jutro będę prasował. To jest możliwe bardzo.
Tam to nie szło na dwa kła.
No nie.
A te idzie. Nie wiem, czy lepiej do te dłuższa słoma.
Dłuższa słoma. Tamta była taka cienka.
Ja to też niby na pokosie leżała, a tu też jest tak fajnie.
Ale... Ja z Robertem gadajcie, przejadę. Wiesz co? O, teraz będzie działać. Się zablokowało.
No do góry, to jest też.
O, od trzaskania się tak zrobiło. No, teraz dwa zwieziecie, mi się wydaje.
Co?
Jeszcze z dwa kursy i będzie zwiezione. I później do Zbycha.
No wiem, wiem.
No, a to oni nie wiem, czy się zdejmą, czy, czy to Jacek zdejmie. Nie wiem.
A to to nie wiem. A nie ojciec ładowarka przyjedzie?
Albo przyjedzie ładowarką. Albo Kuba będzie, to będzie ściągał.
Nie ma. Jeden, jeden i pół.
No. Ale ciężar jest. Zetor czuje. Trochę tych rolek jednak jest. No uważać. Właśnie dla te, na tych przełamaniach spadały. Więc dlatego kładziemy tylko na środek. I tyle. No i tak sobie tutaj ściągamy. Wiata już jest cała, cała pełna. Czyli no można powiedzieć, że pod wiatę wchodzi ponad czterysta pięćdziesiąt. Ile pod wiatę wchodzi?
No.
czterysta pięćdziesiąt?
czterysta pięćdziesiąt.
Tu ci jakiś pęk jak kładłeś, czy nic? To dobrze są zwinięte.
A im pękł jakiś?
Nie.
Ja dzisiaj te trzy przeprasowałem.
No, no, no. Ja, ja biorę tylko ładowarkę i ja jadę do tego Pawła.
Kurwa, bym, bym sprasował jeszcze więcej, ale mówię, przeprasuję już do porządku.
No, no. Mówię, biorę, biorę ładowarkę.
On... Jedź tam za kędziorę, bo on tam czeka już na ciebie, nie?
Wiem, wiem. Tam na wyspie, na wyspie tam.
No, jeszcze jeden i to chyba koniec tu kładzenia, bo tutaj nie możemy, bo się brama tak otwiera. A tu jest, jest maksymalnie, po prostu wybierzemy teraz na bieżąco, żeby było do równi z, z wiatą. Bo po co mam oknąć w ten sposób? No, także prasujemy. Już pięćset jedenaście rolek. Mamy prasa Cornprima F sto pięćdziesiąt pięć X C. Tutaj pokażę wam mniej więcej, jak wyglądają rolki. Rolki sto pięćdziesiąt zbijane na siedemdziesiąt procent. Z jęczmienia oczywiście. Są naprawdę, no, zbicie jest eleganckie. Rolka, jak widzicie, wygląda w ten sposób. Siatka o szerokości stu dwudziestu trzech centymetrów. Wygląda to naprawdę fajnie. I, i bubli praktycznie nie ma. No zdarzy się, bo to jest jęczmień. Czasami coś napuchnie, jest w stanie pęknąć, ale no nie po to owijam cztery razy. No bo naprawdę przy jęczmieniu trzeba owijać cztery razy. Bo to, no, sami zobaczcie. Tak wygląda słoma, sama sieczka. No. Także tak to jest. Przy okazji, jak już jestem, to pokażę wam, jak się zmienia siatkę. Siatka się skończyła. Okej, no odcinamy. Tą resztkę już nie będę wywijał do samej końca rolki, bo to nie ma sensu. Bo tu jest prawie, no nie ma obrotu żadnego nawet. Taka resztka. To tak. I tutaj mamy. Ale ją dziwnie włożył ojciec mój. Zapas sobie brał. Pokażę wam od razu, jaka to jest siatka. Bo tak jak mówiłem w ostatnim filmie, miałem wam pokazać, to pokażę. Nie chcę się ubrudzić, bo tak szkoda się całego upierdzielić kurzem. Tam jest jeszcze jedna taka tatama. Ale raczej dzisiaj już nie będę jej zakładał, tylko kiedyś tam ją zużyję na siano kiszące. O, jedzie Lexion. Dobry.
Ach. No, yy, siatka Rapid Field, jakaś premium. My ją kupiliśmy w Polchemie. Co tu ma za właściwości swoje? Gdzieś tu jest opisane. No dla jeden dwa metra belek sto dwadzieścia, sto dwadzieścia trzy centymetry. Ym... No bardzo dobra siatka, no na to co tutaj oferuję, to ja jestem, przeżyłem już tyle siatek, ta naprawdę jest klasa. I nie bierzemy większych rolek niż, bo ja za-, zadecydowałem, że nie chcę większych rolek niż dwa dwukilometrówki. Zawsze braliśmy trzy osiemset Extranet John Deere'a, ale jest ciężka jak nie wiem. I ja nie jestem jakiś byk, żeby targać ją po prostu jak głupi samemu. Dlatego uznałem, że mniejsza siatka po prostu lepiej się wkłada. Trochę ją częściej trzeba zmieniać, ale mniej wygodniej. No naprawdę z tamtą czasami trzeba było się namęczyć. No i co jest? W ten sposób bierzemy siatki trochę. Albo można na nowo przeciągnąć, ale po co? Ja dowiązuję do tego co jest. Jeszcze jest raz. Gdzie ta osa? A, to jest ten bąk. Gówno. Yy, nożyk, nożyk. To jest. Dobra. Odcinamy. Jest niepotrzebne. Do góry wkładamy rolkę. Naciągamy trochę. Tak. Tak. Do góry. I tu jeszcze naciągniemy. Czyli coś widzicie. No i siatka jest przełożona w ten sposób. Koniec. Weźmiemy tylko te resztki, by nie robić syfu. O, jeszcze tutaj ta taśma. Poprzeczka. Zabieramy nożyk. I to tyle. Tak wygląda wymiana siatki. Jedziemy dalej.